Dzień Bożego Narodzenia, radość wszelkiego stworzenia, ptaszki w górze podlatują, Jezusowi przyśpiewują, przyśpiewują.
Ptaszki w górę podlatują, Jezusowi
Ptaszki Jezusowi przyśpiewują. Słowik zaczyna dyszkantem, szczygieł mu dopiera altem, szpak tenorem krzyknie czasem,
a gołąbek gruchnie basem, gruchnie basem. Szpak tenorem krzyknie czasem, a gołąbek gruchnie basem,
gruchnie basem. I my też serca ofiary, łącząc pastuszem i dary, oddajemy wcielonemu
I my dary oddajemy zrodzonemu. Oddajemy wcielonemu Bogu
Dary oddajemy. Hola, pasterze z pola. Idźcie Pana witajcie, a co macie, to dajcie, wołają aniołowie. Pójdźcie mili bratkowie, oj dyna, oj dyna, oj dyna, niech żyje Pan Jezus dziecina. Hola, pasterze z pola. Pójdźcie przywitać Pana, padajcie na kolana, oddajcie Mu swe dary, serc uprzejmych ofiary. Oj dyna, oj dyna, oj dyna, niech żyje Pan Jezus dziecina.
Serdecznie Państwa witam na miłej uroczystości otwarcia wystawy pana Jerzego Liska. Prezentujemy jego szczególnej urody rzeźby. Pan Lisek jest autorem rzeźb, które możemy oglądać m.in. w kościele Świętej Anny w Tarnowskich Górach, w Reptach w ośrodku rehabilitacyjnym w Kaplicy. Stoi krzyż przed kościołem naszym parafialnym Piotra i Pawła. Także mamy w zbiorach jego rzeźby. I otóż dzisiaj Mamy przyjemność oglądać wystawę pod tytułem Wilijo na Repeckiej. Pan Lisek zawsze ze szczególnym upodobaniem i wielką miłością opowiada, jak tworzy swoje rzeźby, jak go zachwyca kształt drzew, z których te rzeźby powstają, ich zapach, w których zobaczył sceny różne. I dzisiaj zobaczymy wieczerzę wigilijną, ale w powiązaniu z elementami tarnogórskimi, a więc z tymi pstrągami pływającymi w podziemiach tarnogórskich, z drabinami prowadzącymi w te podziemia. Drewno zostało jak gdyby przyozdobione delikatnie srebrzystą blachą. Daje to szczególny efekt, ale myślę, że lepiej opowie o swoich rzeźbach nasz dzisiejszy gość. Serdecznie witam i dziękuję za to, że będziemy mogli się cieszyć oglądaniem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Jest to kompozycja zbudowana właściwie na takiej zasadzie tryptyku. 8 tych tryptyków są wyżłobione pnie, które nawiązują w jakiś sposób do pni kasztanowców, które kiedyś rosły na ulicy Repeckiej. Były to ogromne drzewa i tam można się było w tych drzewach chować, tam zakochani się gdzieś <laughs> mogli całować, tak.
Jak się to nazywa? Całować.
Całować, tak, już zapomniałem trochę, jak się to nazywa, a między innymi z tego powodu, że tak trochę zapominam, to też świadczy o tym, że jestem trochę bliżej niż dalej i często wracam wspomnieniami do tych czasów odległych. No i trudno było nie wracać do tej krainy dzieciństwa, która była w Starych Tarnowicach. Ja pamiętam takie wieczory adwentowych sobót, kiedy musieliśmy jako wnuki siadać z dziadkami do stołu i przy takiej lampie, która była blisko podciągana nad stół, przebieraliśmy <laughs> konopie do zupy, która nazywała się siemieniotka. Było to zajęcie bardzo niewdzięczne, ale zawsze potem na koniec mogliśmy zauważyć, że jednak to, co musieliśmy robić, to miało swoje uzasadnienie, bo tam znajdowało się wiele bardzo ciekawych rzeczy oprócz tego ziarna konopia.
Północ już była, gdy się zjawiła nad bliską doliną jasna łuna, którą zobaczywszy i zobaczywszy, krzyknął mocno Wojtek na Szymona. Szymonie, Kochany, znak to niewidziany, że całe niebo czerwone. Na braci zawołaj, niechaj wstają, Kuba i Mikołaj niech wypędzają. Barany i capy, owce, kozły, skopy zamknione. Barany i capy, owce, kozły, skopy zamknione.